Dzień dobry, nazywam się Liza.
Mam na imię Beata.
Witam, mam na imię Alina.
Dzień dobry, mam na imię Ewelina. Pracuję jako opiekun pacjenta w stomatologii na Podzamczu.
Już od parę lat pracuję jako asystentka stomatologiczna chirurgiczna w stomatologii na Podzamczu.
Dopiero zaczynam swoją przygodę w stomatologii jako higienistka.
Szukamy teraz nową asystentkę stomatologiczną. Mamy młody zespół i wesoły. Szef bardzo fajny.
Doktor lubi uczyć i to mi zależało na tym, żeby trafić do takiego zespołu, który potrafi wspierać, uczyć, pomagać.
Tutaj w klinice mi się podoba, że jest super zespół, wiele nauki można wyciągnąć z tego, na przykład chirurgia jest super doświadczeniem, implantologia, w której bardzo dużo się dzieje.
Jeżeli jesteś osobą szukającą pracy jako asystentka stomatologiczna, zapraszamy do wysłania swojego zgłoszenia na nasz adres mailowy, który znajduje się poniżej.
Jeśli chcesz zacząć pracę w stomatologii, to zapraszamy do aplikowania tutaj na rozmowę z szefem na Stomatologia na Podzamczu. Zapraszamy! <laughs>